No włącz to radio, co robisz? Włącz to radio, buraku, no co robisz? Włączaj to radio! No dobra. No widzę, Poloneza zaparkowałeś.
A jakże, prosto wie pan, z odzysku, ze zumowania, ale wie pan. Gości trzeba ładnie ugościć, prawda? 8-0 silnik, proszę pana.
Przecież to jest rocznik, baranie.
Ej, grunt, że jeździ, prawda? Pan poczeka, sprawdzę przygotowanie. Pan wąknie, śmiercią walnie, śmiercią.
No dobra, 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 już mniejsza o to. No jak tam, patrol jest?
Jak dla mnie klasykiem.
Ściągi wziąłeś, no jakieś słowniki, coś?
Oczywiście. Oczywiście, pewnie, że mamy słowniki.
No to co wziąłeś?
To jest, czekaj, polsko-chiński, o ile się nie mylę.
No przecież Chińczycy nie grają na euro!
Poważnie?
No, dopiero teraz o tym wie?
Naprawdę, ale naprawdę?
No, olśniło cię, wiesz?
No przepraszam, no to polecę ponownie, tam mamy przecież.
No dobra, dobra, może się przyda, zostaw już.
No okej, dobra, ale to patrz, ludzi tłum. Ja nie wiem, jak sobie poradzimy, naprawdę.
Dobra, spoko już. Ty patrz, Piotrek. Proszę pana, zapraszamy tutaj.
Proszę pana, proszę, zapraszam, co to?
Buongiorno Polacki, buongiorno! Felicità assassino, Ezio Auditore requiescat in pace, Carabinieri!
Dobra, dobra. To będzie chyba...
Ale bez broni tutaj, nie, nie, nie.
Ej, bez broni.
No, no, burdello bum bum.
Nie, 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 bomby też nie można, nie, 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 nie.
Bomby też nie wolno.
No, Berlusconi bunga bunga.
A, bunga, bunga.
A bunga bunga, no to wiesz, jest taki fajny klub, tam nasz tutaj komendant chodzi, ale komendant się nie obrazi, on nie rozumie po polsku, to no to, jak ona się nazywała?
No. Nie, nie, bo... Urszulę mu podać.
Ursolino!
Ursulina!
Da, Blondino!
Blondinę!
A Cycolinę!
Cycolinę, o bella cosa, o!
O! Ej, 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 ale w Polsce nie wolno z kozami ten...
Nie, nie, nie.
No, quanto, quanto, quanto?
Nie, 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 nie. On się pyta ile? Ile?
No nie wiem, ja mam gratis.
O, gratis!
O Jezusicku, Polocki gratis, Ursulino, Blondino, Cycolino, mamusiu gratis, o bas!
Ale zaraz, panie komisarzu, jak to gratis? Jak pan może mieć gratis? Nawet u siebie w domu muszę płacić.
No cóż,
Ursulina!
ja u ciebie w domu nie płacę.
Co?
No dobra, już jest, klient idzie, patrz, masz tam.
Przepraszamy, w czym możemy pomóc? W czym możemy pomóc panu? Słucham?
Ahoj, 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 policjanty. Powiedzcie no mi, gdzie tu są autobusowe odchody?
Odchody? Aha, już wiem, ale to proszę pana, tu u nas rydwany, te wie pan, bo one już nie jeżdżą.
O bella cosa.
Rydwanów nie ma.
Ne, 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 pane, wy mnie nie rozumiete. Ja ci to, gdzie tu są autobusowe odchody?
A, mu chodzi o odjazdy. No to tam idziesz, o, ale tylko, że musisz kupić bilet w biletomacie, no.
Ale on je poruchany.
Ja, ale jak, kurwa, no co, nie wolno z automatem ten tego, no nie.
Ale nie, ne, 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 pane. Ja żem widział taki Italiano tam tego.
Poruła.
Poruchał.
Ale co, pomylił z Ursulą auto, a nie, bo porułany to jest po czesku zepsute. On go zepsuł, dobra, dobra, no to tam jest biletomat, pan sobie kupi, prawda, bileciki do kontroli i tak dalej.
No, a powiedzcie mi, jete pane, gdzie tu stadium piłkarskowy jest? Bo tam nasze wojskowe kopacze grają z hitlerowcami.
<laughs> Już pewnie już się poddali jak w 39, tak, tak, my to znamy.
Co? Oni się nie poddają.
Nie poddadzą?
O wy Polaczki, wy się uwidzicie. Nasz krytyk tu przyjdzie i wam te autostrady rozkopie.
Ale to jest niemożliwe. To już jest wszystko rozkopane. I won!
Patrz tego tej.
Boże, nie.
Zapraszamy tutaj pana, zapraszamy.
W czym możemy pomóc?
Hello, police. Where is football stadium?
A to jest Anglik, ja angielski znam, ja się z nim dogadam.
No to mów.
Yes, sir.
No, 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 no. Where is pub?
Yes, sir.
Wait, wait. Ty, no nie możesz się tak na wszystko zgadzać. Pokaż mu, kto tu rządzi. Pokaż, że masz jaja.
Ale tak przy ludziach? A nie, dobra, ale źle zrozumiałem, przepraszam, dobra, no o co chodzi?
Nie, nie, no właśnie, dobra.
Excusez-moi.
Where is pub?
No.
Nie, nie, nie. Ostrze, ostrze. No.
Where is pub?
Kategorycznie no.
Ah, fuck, fuck police, fuck police.
Fuck you very much. Sayonara. O bo...
Hej, hej. Słownik się przydaje.
Co tu robi Chińczyk do diabła? Wytłumacz mi to. Ej, słownik się przyda.
No właśnie, mówiłem wcześniej.
O, bella cosa.
Ohio, Ohio, policjant.
Aha, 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 aha.
Ohio. Wstawaj, co robisz?
Co no, trzeba przyjąć go jakoś kulturalnie, tak?
Ja mam taka sprawa, bo ja mam tutaj bilet i chciałem się dowiedzieć, kiedy grają Chiny z Brazylią.
Ty patrz, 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 chiński nasz, ej, on wygląda jak twój, a dobra, nieważne.
Patrz, ty chiński znaczki. Ej.
Ale to jest na olimpiadzie, mi się wydaje, to co była 4 lata w Pekinie.
A to była w ogóle?
No była przecież, skąd ty się urwałeś, Chińczyku, z Chin?
No, nie wiedzieliście, że macie nawet olimpiadę.
No przecież, człowieku.
O kurcze.
No, no dokładnie.
O kurcze. Panie, a w ogóle panowie, powiedzcie mi, gdzie tu pizzeria jest, bo ja tak chciałem pizzę zamówić.
Znaczy się pizzerii póki co nie mamy, ale jest taka fajna knajpka, hotel, wie pan. W Mosinie polecam. Hotel, restauracja Morena. Polecam, polecam, polecam.
O, a to gdzie?
Ale zaraz, zaraz. Chińczyku, tobie już miska ryżu nie starczy?
Jak to nie starczy? Rodzinę bym wyżywił.
Przez miesiąc!
A żebyś wiedział.
A butów nie ma kto szyć.
A to co to jest?
Trampki.
Dobra, panie, proszę mnie zaprowadzić do tej Moreny, bo ciekawa się wydaje.
No okej, dobrze, dobrze, nie ma sprawy.
To tam jest, o tam.
Bracie, będę tęsknił.
Dobra.
Zostawiam cię sam, przepraszam.
Dobra.
Zaprowadzę go.
Co se powiedział Italiancowi o mojej Ursulce?
To tutaj taki był policjant.
Nie kłam?
No ale ja mówię, o dobra. To ja powiedziałem, dobra.
No.
No.
5 dych.
No ale tak od razu pięć dych.
A gratis? Gratis nie ma gratisu. 5 dych.
No ja mam gratis zawsze.
A kogo polonez tutaj jest?
No to może tak. Pan dostanie tego poloneza zamiast tych 5 dych. To,
Ale 5 dych też.
ale słuchaj, 8-0 silnik. Dobry jest.
Ale 5 dych też.
No dobra, no. Ewentualnie to masz cały portfel, dobra?
O, gratis!
Proszę.
Kurczę, zaraz stuwa będzie.
No. <laughs> Dobra.
Bella cosa!
O, stuwa.
Nie. No ale tam jest na pewno stuwa w portfelu.
Ursulina!
Ma pan.
Słyszysz to?
No dobra, no.
O Blandini!
Ma pan poloneza, ma pan cały portfel, to czego pan więcej chce?
Jeśli ten...
Gratis!
Jeśli Jeśli że ten Italianc będzie moją Urszulkę gnął cały wieczór,
Urszulka, oj, blondini!
to na drugi dzień palusek świntusek ci poloneza rozniesie.
Gratis!
No dobra, dobra.
Idę po Italianca. Co mi Urszulkę gnać będzie?
Urszulka!
Dobrze, że nie spojrzał do portfela, bo tam nic nie ma. <laughs> Dobra.
Słyszałem to.
Ej, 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 ej! <laughs> Żartowałem!
Stówecka.
No ale pan nie... Ała, dobra, dobra!
Stówecka.
Dogadamy się jutro.
Capka.
Dobra, wyślę później panu.
Capka.
No to ma pan czapkę.
Koszulka.
Ale nie przy ludziach.
Koszulka. Buty.
Jednego.
Dwa.
Gratis!
O, i koszulka, no.
Gratis!
No, te koszuleczka musi być.
Nie, dobra. Ale no nie będą wiedzieć, że ja jestem z policji.
Dopadnie.
No.
Bella cosa!
Poszedł sobie. Halo, szefie? No. A jakiś murzyn przyjść, tak? No fajnie. Młody poszedł, a ja po murzyńsku nie umiem, nie? Dobra, spróbuję, dogadamy się. Dobra, szefie, chyba go widzę. Dzień dobry!
Dzień dobry, ja mu dzień dobry.
No, to nie widać trochę, bo to żeś był murzynem, ale dobra.
Michael by biały, ja też jestem biały murzyn.
Dobra, co ciebie tutaj sprowadza?
Drugi na świecie biały murzyn. No bo ja mam takie sprawa, bo ja mam taki bilet, tutaj bilet tu, no. I ja bym chciał wiedzieć, gdzie gra RPA z Wybrzeża Kościa Słoniowa. Kościa.
RPA z Wybrzeżem Kości Słoniowej.
No da.
No, ale człowieku, to były mistrzostwa przecież. Mieliście je w RPA, nawet nie wiedzieliście?
No, poważnie? Nie wkręcać, pan? Nie wkręcać.
No, jakbym mógł cię wkręcać? No mówię.
No nie wiem, no. Ja po prostu nie wiem, no po prostu ja słyszałem, że to no, szamani nie poprzyklejali, wie pan, plakata na wioska.
No dobra. No bo wy tam...
Cienko, cienko. Cienko, cienko. No bo my jesteśmy chyba jeszcze 100 lat za murzynami, to nie.
Też tak sądzę.
Dobra, to za karę to ja pójdę do waszego wodza i się poskarżę, a na pana rzucę klątwa.
No, jaką ciekawe, no.
Klątwa. Jako? Bogu, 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 małego masz pindola.
O nie, zaraz cię dopadnę!
Dawaj, dawaj!
Bu!